Proszę Państwa, wyścig rozpoczęty! Skubi prowadzi zanim nim kudłaty i farkart! Z tyłu małpa i bracia bum! Mijają zakręt, Skubi nadal na prowadzeniu! Cześć! O, się masz! Jestem Sadi Skrugis. Mieszkam w sąsiednim domu! <laughs> Możesz mi pożyczyć filiżankę czarnej melasy słodziutki! To wygląda, wchodź. Dobra, odbijamy. Tańczymy. A, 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 a jesteś w dechę, koleś, ale coś mi po nogach. A. <ś acknowledgement> Juhu! Oh! O Chyba trochę przesadziłam? Swoją swoją <Bankę> Ahoj, gdzie jesteś, kruszynko? Czemu kręcisz się nocą po cudzej posiadłości? Odpowiadaj! E, ma, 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 mamusiu, mama. on się nie kręci po cudzej posiadłości, braciszku Billy. To nasz nowy sąsiad, spadkobierca Boregarda. Mmm, słodki, co? Tak, ja właśnie odziedziczyłem posiadłość po wuju. Po wuju? A więc jesteś krewnym Boregardów, z którymi Skruginsowie są zwaśnieni od blisko 145 lat? Zwaśnieni? A właściwie to nie był mój wuj, tylko... <laughs> to znaczy, miło było was poznać. Chłopaki, mamy kolejnego Boregarda! Boregarda? Nie strzelać! No to no już po mnie! Opuść to miejsce! Opuść to miejsce! Bardzo chętnie, ale jak mam to zrobić?